A dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Kolejny odcinek niepoważnego grania i dzisiaj zagramy sobie w coś, powiedzmy, na czasie. Znaczy jest to stara gra, o której nie słyszałem, właściwie nie tyle stara gra, co po prostu głupi mod do znanej gry SuperTux. No ale ktoś kiedyś zrobił grę SuperTusk. I jest to na czasie z racji, że Dolan wrócił do polityki. Więc no jest to po prostu nic innego jak SuperTux, nie wiem w jakiej tam wersji, ale pewnie jednej ze starszych. A dobra, jest 0.1.2, no czyli to jest naprawdę stara wersja. No i jest to zmienione na bardziej, powiedzmy, <laughs> platformową wersję. Hehe, platformówka, rozumiecie, platforma obywatelska i tak dalej. Tusk ma już dość. Donald Tusk ma już dosyć siedzenia bezczynnie. Po ostatnich zatrważających wydarzeniach w Polsce postanowił zacząć działać. Stworzył swój team, w którym znalazła się Zyta Gilowska, Jan Maria Rokita, tak pamiętamy, i nazwał go Platforma Obywatelska. Członkowie teamu postawili sobie za cel walkę z biurokracją i tempotą w polityce. Chcą też walczyć z głupimi ograniczeniami krępującymi Polaków, którzy chcą samodzielnie coś osiągnąć. Niestety na drodze, którą zamierzałem, jest wielu przeciwników, dlatego PO wybiera wśród siebie Donalda Tuska, który stanie do walki o prezydenturę. No jest to ciekawe, bo Tusk nie stanął do walki o prezydenturę. I w ogóle początkowo myślałem, że może jest to gra dla beki, ale im bardziej w nią gram, tym bardziej mam świadomość tego, że chyba jednak nie jest to gra robiona dla śmiechu, tylko podobnie jak na przykład Corvin the Game, jest to gra stworzona przez ludzi naprawdę wierzących w to wszystko, co nie pozostawia mi nic innego jak po prostu współczuć tym osobom, ale dobrze. Gramy sobie więc dalej. Okej, Tusk na prezydenta, więc jesteśmy naszym Tuskiem i co ja tu mogę powiedzieć? O, ZUS! W ogóle śmieszy mnie to, że Platforma jest tutaj widziana jako ci, którzy cokolwiek z podatkami chcą zrobić. Znaczy, coś tam zrobili, podwyższyli je, no ale nic. W każdym razie, no niczym się tutaj rozgrywka nie różni od tradycyjnego Super Tuxa, tylko zbieramy sobie loga platformy, sterujemy naszym Dolanem, przepraszam, Donaldem. No i cóż, i walczymy z różnymi dziwnymi stworzeniami, na przykład z ZUS-em. Tak, czemu właściwie Tusk miał ZUS pokonywać? Tego nie rozumiem za bardzo.
I dlaczego uważam, że ta gra nie jest zrobiona dla beki? Dlatego, że w tle mamy te różne takie hasła, mamy loga młodych demokratów, mamy nawet link. O, podatki, nie. I podejrzewam, że to wszystko no, nie jest do końca zrobione prześmiewczo. Okej, run. Tak, to jest stara wersja chciałem powiedzieć Tuska. Tuxa z tego powodu, że nie można się nawet cofać. Teraz zawsze mi się myli logo PSL z SLD, ale za przeproszeniem to jeden chuj, więc cóż. I zamiast iglo mamy Sejm, do którego nasz Tusk wchodzi, ale wchodzi tak jakoś krzywo, bo wystaje z drugiej strony. The journey begins. Dobrze, więc nasza przygoda się zaczyna. Podejrzewam, że na końcu nie będzie żadnego bossa czy czegoś w tym rodzaju. Pamiętam, że w starych wersjach Tuxa właśnie tych bossów nie było. Yeti doszło zupełnie, zupełnie potem. To jeszcze nie w czasach mojego dzieciństwa. Więc tak, idziemy sobie. No, w sumie dobrze się stało. O nie, mały Dolan. Tylko nie to. Zmienili kolor w ogóle tej kuli. Czy to miało kartofla oznaczać, czy coś? W sumie była ta przeróbka kurczaki, ziemniaki. Nie wiem, czy to <laughs> jeszcze ktokolwiek pamięta. Ja pamiętam. Ale ogólnie muszę przyznać, że twórcy no się nie postarali, bo tak naprawdę zmienili część rzeczy. Ich to też tak nie do końca, bo niektóre zostały, tak jak na przykład kwiatek, czy właśnie gwiazdka. Także wiele się nie zmieniło. Dlaczego Tusk jest na jakichś arktycznych tutaj polach, tego nie wiadomo. Dlaczego Sejm jest tutaj? Znaczy, że Sejm jest na zadupiu, to jeszcze mogę uwierzyć. A, i nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, co było na końcu. Donald jest cool. Nawet nie potrafili zrobić dobrych sprite'ów do tego. Dali jakichś stickmanów. Także no, jeżeli ta gra powstała z ręki młodzieżówki platformy, no to you know, nie? No to jakby pokazuje pewną jakość.
No i tak, i nie wiem, kurde, co ja mam jeszcze powiedzieć o tej grze. No chamski klon. A, mogę jeszcze powiedzieć, że ta gra była dostępna na Polish Abandonware. Właśnie w tych freeware'owych sekcjach. I dlatego mnie ona zaciekawiła, bo znaczy, nazwa sugerowała mi, że to jednak no jest to jest ten mod, ale sądziłem, że może jednak coś tam autorskiego jeszcze się znajdzie. No, nie do końca. O. Go. Mogli to zmienić na PO. Byłoby ciekawie. I ciśniemy, ciśniemy znowu do cyrku, do Białego Domu. No dobrze, tutaj mi się zawsze myli logo P... Chwila, to jest chyba SLD, dobrze pamiętam, albo PSL. Zawsze mi się mylą te partie. Ale no, te partie wiele łączy, na przykład to, że na niej nie głosuję, więc widzicie, no jest pewna analogia. I co, i sobie przejdziemy jeszcze parę poziomów, ale tak na dobrą sprawę to już bym mógł zakończyć, nie? Bo liczę, że może jeszcze jakieś nowe rzeczy się tu pojawią, jacyś nowi przeciwnicy czy coś, ale tak wiecie, tak średnio troszkę. Okej, gwiazdka. Jest gwiazdka. A jeżeli ktoś by mnie pytał, czy zagram w Corvin the Game, to nie, szanuję się jeszcze. Nie jestem pewien, za ile ta gra hula na Steamie. Podejrzewam, że darmowa chyba nie jest. A to tym bardziej powoduje, że nie chce mi się za nią płacić. Nawet mi się pirata nie chce jej poobierać, tak szczerze mówiąc. No i co? A, wodę zmienili na lawę. To tyle. Ale tak dosyć nieudolnie, bo obwódkę ma nadal niebieską. Mogli od razu dać ten, gnój czy coś, to bardziej pasowało.
Dobra, to ciśniemy, ciśniemy dalej. I teraz tak. Co ja mogę powiedzieć? Takie już ogólne podsumowanie tej gry zrobię, nie? Że ogólnie rzecz biorąc, jest to taka gra, żeby sobie z niej robić bekę. Natomiast nie jest to taka sama beka jak w przypadku choćby gry narodowej, gdzie rzeczywiście chodziło o to, żeby wyśmiać jakąś sytuację polityczną. Tutaj mam wrażenie, i też nie mówię, że tak jest na 100%, bo jeżeli wiecie, to mnie poprawcie, ale tutaj, no tak jak wspomniałem, mam wrażenie, że ta gra była zrobiona właśnie przez zwolenników Tuska i to nie miało być prześmiewcze, co jest na minus. Nie można tego nawet w sumie jakoś w kategorii nowej gry nawet oceniać, bo to jest hack, który najzwyczajniej w świecie zmienia grafikę, nie? Tak jakbym grał sobie w Grand Dead na przykład. No to, taki wkład własny jest minimalny, ale różnica jest taka, że Grand Dead urósł do rangi mema. Nie widziałem też absolutnie żadnych let's playów z tej gry. Nikt się chyba nie odważył. Mówię tu oczywiście o polskich let's playach, bo no, czemu by zagraniczne miały jakoś powstać. Podejrzewam, że raczej nikt za granicą się nie interesuje takimi rzeczami. Więc tak, reasumując, bardzo fajna gra, ale jako SuperTux, natomiast to jest takie sobie i ogólnie, no co, no życzę, żeby platformie się udało albo nie udało, nie obchodzi mnie to i życzę powodzenia wszystkim tym, którzy myślą, że oni zniosą 500+. Także to jest moja ocena tej gry. Ja się z wami żegnam i do następnego.